Z jakimi problemami mierzyłaś się na początku procesu?
Największym problemem chyba, z jakim się mierzyłam, był fakt tego, że bałam się mówić o tym, jak się czuję, co czuję w danym momencie, kiedy jak ktoś się wobec mnie zachowuje i jaka będzie reakcja tej drugiej osoby, że może to skończy się tym, że lepiej może jednak zostawić to wszystko dla siebie, żeby ta osoba była, bo może jednak mnie zostawi albo nie będzie chciała ze mną rozmawiać po tym, jak jej powiem, jak ta osoba wobec mnie się zachowuje. Czy też po prostu, czułam się zawsze gorsza od innych, nie czułam się nigdy na ich poziomie, zawsze czułam, że coś mi brakuje, by dosiągnąć, żeby być taka jak reszta. Czułam się taka po prostu, że nie byłam wystarczająco inteligentna dla reszty, że odstaję od reszty w sensie takim, że po prostu, że nigdy nie dosięgnę takiego poziomu jak oni, że nie jestem wystarczająco ważna dla reszty. Po prostu pozwalałam, żeby wchodziły mi na głowę, no. Bardziej żyłam, byłam po prostu drugą postacią w moim własnym życiu. Chciałam pomagać każdemu i wszystkim, być dla nich dobra i pozwalałam na to, żeby robiłam zawsze to, co inni chcieli, nigdy nie mówiłam swojego zdania, albo mówiłam je tak, że mówiłam, że no ja bym chciała tak, ale jeżeli ty tak chcesz, to zróbmy tak, jak ty chcesz, że nie ma to znaczenia. Jak ktoś mi mówił mi coś przykrego do mnie, to nie mówiłam, że dla mnie jest to przykre, tylko po prostu żyłam z tym dalej. Nie pozwalałam siebie dobrze traktować.
A jak czujesz się dziś?
Teraz postawiłam granice innym. Powiedziałam, co mi się nie podoba w zachowaniu innych, albo żeby już więcej tak nie robili po prostu, bo mi się to nie podoba, bo ja się źle z tym czuję. Nie pozwalam też sobie po prostu na to, że kiedy też nawet jeżeli ktoś próbuje przekroczyć tą granicę, to ponawiam to na nowo, że powiedziałam, żebyś tak nie robił, albo żebyś tak w moim stosunku się nie zachowywał, bo mi się to nie podoba po prostu. Nie lubię tego. Niektórzy zareagowali dosyć szokiem, bo nigdy nie powiedziałam komuś, że coś mi przeszkadza, a niektórzy po prostu zrozumieli i powiedzieli, że w porządku, że nie będziemy się tak zachowywać. Największą zmianą chyba było to, że odważyłam się na rozmowę z moim własnym tatą. Po tym jak nieraz na przykład jak mijałam mojego tatę w sklepie, to po prostu trzęsłam się cała ze strachu, nie potrafiłam nic powiedzieć. Tak teraz po prostu potrafiłam sama wyjść do niego z prośbą o rozmowę, o to, żebym mogła z nim porozmawiać i powiedzieć, co mi przeszkadza, jak nie chcę, żeby on się zachowywał.
Zaczęłam też stawiać granice nie tylko znajomym, ale też takim najbliższym osobom. Zaczęłam im tłumaczyć to bez jakichś nerwów, tylko po prostu mówić im, co sprawia mi przykrości, żeby tak się nie zachowywali. Wysłuchali i wytłumaczyli swój punkt widzenia i doszliśmy do wspólnych po prostu decyzji, że na kompromis po prostu taki, żeby zapobiec takim sytuacjom. Dla mnie najważniejsza była ta rozmowa z moim własnym tatą, bo myślałam, że jak już po rozmowie moich rodziców myślałam, że już nigdy więcej nie porozmawiam z swoim tatą, że po prostu będę żyła dalej. Ale cieszę się, że miałam na tyle odwagi, by to powiedzieć i czuję się lżejsza. Czuję się taka bardziej wolna z tym wszystkim i nie leży mi już nic na wątrobie. Lżejsza też jestem w sumie o ten strach, który miałam w mowie o tym, co czuję i czuję większą wartość siebie. I też wyparłam się też, można tak powiedzieć, że wielu kompleksów, bo zauważyłam, że to po prostu no, to nie jest nic jakiegoś nadzwyczajnego ani okropnego, po prostu taka jestem. Zaczęłam akceptować po prostu siebie. Bardzo wiele rzeczy jest dla mnie możliwych. Możliwe jest dla mnie stawianie granic innym, żebym nie było tak, że jestem w jakiejś relacji z przyzwyczajenia, tylko dlatego, że po prostu czuję się w niej dobrze, bo czuję się słuchana. Fajną rzeczą była hipnoza właśnie, kiedy bałam się bardzo wody. Bardziej sobie zdałam sobie z tego sprawę, że bałam się tej głębiny tego, że tam mogą być jakieś zwierzęta, których się bałam, a teraz po prostu sama niedawno, jakiś czas temu po prostu pojechałam ze znajomymi do oceanarium i się nie bałam tam wejść pod taki tunel ze zwierzętami do głębin i bardzo mi się to podobało. Nie czułam takiego strachu, że zaraz pęknie szyba i utonę. No czuję się taka po prostu ważna dla siebie i widzę, że dla ludzi dookoła i też zauważona się czuję przez innych, czuję się też taka istotna właśnie, że już nie gram drugiej roli w swoim własnym życiu, tylko że to jest moje życie i że ja w nim żyję po swojemu. Nie powinni się bać sobie pomóc. Każdy potrzebuje pomocy i to była naprawdę po wielu latach różnych terapii, psychoterapii, no nic tak naprawdę mi tak bardzo nie pomogło nad pracą z własnymi problemami, najbardziej to właśnie z poczuciem własnej wartości i takim stawianiem granic.
Czy czujesz się ważna i warta?
Taka ważna i warta. Ja jestem właśnie sama ze sobą i to chcę się sama ze sobą dobrze czuć, a nie z tym, co ktoś inny czuje.
Że w końcu nie jestem osobą taką drugoplanową w swoim życiu, że czuję się, że to ja jestem w swoim ciele i że to ja je przeżywam to życie, bo mam je jedno i jestem szczęśliwa, że mogę je przeżyć w sposób taki, jaki bym chciała.